Cześć, z tej strony Krzysztof. Jak zawsze serdecznie zapraszam Was na kolejne spotkanie w ramach kursów programowania KM Programs. Dzisiaj wyjaśnimy sobie, czym jest hook useMemo i do czego możemy go użyć w naszej aplikacji Reactowej. Przechodzimy do kodu. Przygotowałem bardzo prosty przykład, który pozwoli nam rozjaśnić wszelkie wątpliwości związane z useMemo. Mamy tutaj prostą tablicę produktów, dwa produkty, na potrzeby tego przykładu jest to wystarczające, oraz prosty komponent. W komponencie dwa hooki oparte o useState. Jeden z nich przechowywał będzie napis pod nazwą text, a drugi napis pod nazwą search. I teraz tak, mamy dwie metodki, dwie funkcyjki. Handle text i handle search. Handle text w momencie, gdy wywołamy tą funkcję, po prostu ustawia nową wartość dla napisu text i ta wartość brana będzie ze zdarzenia, które później połączymy z polem tekstowym. Za każdym razem, gdy będę cokolwiek zmieniał w polu tekstowym, to ta wartość, którą tam wpiszę, będzie wysłana tutaj do naszego napisu tekst. Mamy też funkcję handle search. I jej zadaniem jest za każdym razem, gdy ona będzie wywołana, ustawić wartość napisu search na tą wartość, którą ma w sobie tekst. Czyli w momencie, kiedy będę chciał wywołać handle search, to będę świadom tego, że do napisu search trafi to, co do tej pory było w napisie tekst. Idziemy dalej. Mamy też prostą logikę, prosty kawałek kodu, który pozwoli nam na filtrowanie produktów. Tu od razu mam wersję z useMemo, to może na początek pokażę Wam inną wersję, żebyśmy mogli sobie wytłumaczyć, po co jest nam potrzebny useMemo. W związku z czym na razie ta wersja. A w niej produkty filtrowane są po swojej nazwie i zostają tylko te produkty, które mają w sobie to, co mamy w napisie search. Czyli już widzicie pewną rzecz. Będziemy mieć kawałek kodu i komponent reactowy, który będzie ciągle zmieniał tekst. Zaraz Wam pokażę, podepniemy go do pola tekstowego input i co jakiś czas wartość spod tego napisu tekst będzie ładowana do search i dopiero na podstawie wartości napisu search, wartości w napisie search będziemy dokonywali filtrowania. Przejdźmy dalej, zobaczmy, jak wygląda nasz JSX. Faktycznie mamy tutaj pole tekstowe input, podpięty jest handle text i każda zmiana w tym polu to będzie nic innego jak ustawienie nowej wartości w napisie tekst. I mamy wreszcie przycisk button, który w momencie, gdy go klikniemy, będzie wywoływał handle search, czyli w momencie, jak kliknę przycisk i tylko wtedy zmieniać się będzie to, co mam w napisie search. I dopiero na podstawie tej zmiany faktycznie nastąpi filtrowanie. No bo wcześniej search miał tą samą wartość co w poprzednich renderach, więc no nie powinno się nic wydarzyć. Czyli tylko jak wcisnę ten przycisk, nastąpi Przefiltrowanie tablicy produktów i dostaniemy nowy zestaw produktów, które mają taką nazwę, która pasuje do tego, co jest search. Tu poniżej mamy jeszcze produkty, no muszę gdzieś je wypisać, także mamy product item, który prezentuje pojedynczy produkt, jego nazwę i listę produktów mapujemy na ten właśnie product item. Nic skomplikowanego, więc myślę, że możemy sobie to darować. Zobaczmy, co się stanie, kiedy uruchomię tę aplikację. Najpierw spójrzmy z punktu widzenia użytkowania. Faktycznie jak nacisnę A, czy wpiszę A w pole tekstowe, to się nic nie dzieje. Ale jak nacisnę Filter Products, wtedy mam filtrowanie. Natomiast co się dzieje pod spodem? Zobaczcie, mamy tutaj, czyścimy konsolę, loga. Zrobiłem takiego prostego loga. Za każdym razem, gdy wywołuje się filtrowanie, mam tutaj filter is running. Przejdźmy do przeglądarki. Zobaczcie, wpisuję coś, patrzcie się. Zmieniam tylko tekst. Nie chcę, żeby się odbywało filtrowanie. Przecież filtrowanie miało się odbywać tylko kiedy wcisnę przycisk, a tymczasem w konsoli, zobaczcie, już 26 razy wywołała mi się moja funkcja, mój kawałek kodu, który filtruje. W dodatku oczywiście jak nacisnę Filter Products też się wywoła, ale dlaczego to się wywołuje, kiedy ja nie potrzebuję tego wywoływać? No właśnie dlatego, że po prostu ten kawałek kodu jest osadzony w ciele naszego komponentu i za każdym razem, gdy się on re-renderuje, a dzieje się tak również, kiedy zmieniam wartość pola tekst, to wykonuje mi się ten kawałek kodu. I dlatego musimy zareagować. Komentujemy tą wersję filtrowania, odkomentowujemy to, co miałem na początku, czyli wersję z useMemo. Jeżeli w useMemo osadzę teraz kawałek kodu i uzależnię go od pewnej zmiennej, u nas search, to on wykona się tylko wtedy, gdy zmieni nam się właśnie wartość, w tym przypadku w napisie search. Do tego czasu, jeżeli ta wartość się nie zmieni, czyli tak jak u nas, zmienia się tekst, bo wpisujemy coś w polu tekstowym, ale search zmienia się tylko, gdy wcisnę przycisk. Więc do momentu, gdy nie wcisnę przycisku, to nie będę wykonywał od nowa tego kodu, tylko zwracana będzie ta wartość, która została zapamiętana, wyliczona, kiedy był wykonywany ten kod, gdy się wcześniej zmienił search. I teraz mam gwarancję tego, że ten kawałek wykona się tylko wtedy, gdy zmieni się search, a nie kiedy zmienia mi się tekst w wyniku wpisywania czegoś w polu tekstowym input. Ponieważ to nic nie wnosi do naszego programu. Po co mam wykonywać filtrowanie, skoro to filtrowanie zależy od search, a ten search zmienia się ewentualnie tylko wtedy, gdy wcisnę przycisk. Więc widzicie, mamy dużo niepotrzebnych wyliczeń, czy też wykonań kodu, który filtruje. W związku z czym useMemo to powinien wyeliminować. Zobaczmy, czy tak jest. Czyścimy konsolę, wpisujemy coś i widzicie, Pusto. Dopiero w momencie, gdy zostawię sobie A tutaj, czy w ogóle, no, gdy zdecyduję się filtrować i wcisnę przycisk, dopiero wtedy się wykonuje filtrowanie. I tak to właśnie działa. Także widzicie, że dzięki useMemo możemy sobie troszkę zaoszczędzić pracy, ale czy useMemo zawsze będzie dobrym rozwiązaniem? Pod koniec mam dla Was takie małe podsumowanie. Po pierwsze, nie myl useMemo z memo z API Reactowego. Jest coś takiego, react.memo. Mówię o tym na moim szkoleniu. useMemo służy do zapamiętywania wartości, podczas gdy React Memo chroni komponent przed zbędnym re-renderingiem. Tak jak powiedziałem, no zostawmy sobie to na nasze szkolenie, ale nie mylcie tych dwóch rzeczy, bo to są dwa osobne byty. Nie myl useMemo z useCallbackiem. O useCallbacku, czyli o kolejnym hooku, również mówię na moim szkoleniu, dlatego dzisiaj tylko Wam sygnalizuję. useMemo służy do zapamiętywania wartości, a useCallback służy do zapamiętywania funkcji. I trzeci punkt, useMemo nie zawsze będzie dobrym rozwiązaniem. Niekiedy więcej wysiłku będzie kosztować naszą aplikację sprawdzenie, które zależności się zmieniły, a które nie i czy kod w useMemo ma się wykonać w danej chwili, niż po prostu gdyby jeszcze raz miała wykonać się optymalizowana funkcja. Czyli niekiedy tych zależności możemy tam tyle napakować, że więcej się będzie ten nasz komponent męczył z tą optymalizacją, niż po prostu wywołałby tą funkcję, jeszcze raz zwrócił tą wartość, powiedziałby: dobra, masz tu i daj mi spokój. Także zawsze uważajcie, obserwujcie wasz komponent, czy nie przesadziliście nie tylko z tą, ale i z innymi optymalizacjami, bo React już sam w sobie jest bardzo zoptymalizowany, ale ma kupę narzędzi, które jeszcze pozwalają tą optymalizację zwiększyć. Tylko trzeba robić to z głową, żeby nie przesadzić. To tyle. Mam nadzieję, że od teraz już wiecie, jak działa useMemo. W opisie od tego filmu znajdziecie link do repozytorium GitHubowego, gdzie będzie oczywiście kod, który dzisiaj omówiłem. Tam również znajdziecie link do mojej strony, na którą serdecznie Was zapraszam, oraz link do newslettera, na który już teraz możecie się zapisać, tylko po to, żeby co tydzień dostawać ode mnie porcję ciekawych artykułów, wiadomości ze świata IT. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.